Dzień dobry, ja chciałam tylko zaznaczyć, że to jest już ostatni film z tej serii, ponieważ następne będą nosić tytuł Co jem w ciągu dnia jako dietetyczka, dokładnie jako dietetyk kliniczny. Flexuję się teraz bardzo. Nie mogę uwierzyć, szczerze mówiąc, że kończę te studia i jestem z siebie mega dumna, bo jeżeli jesteście depressed i jednocześnie studiujecie, to wiecie, jak czasami jest ciężko z nauką, a mimo to kończę je z całkiem dobrą średnią, więc you know. Dzisiaj jest mój absolutnie ulubiony dzień, czyli dzień, w którym nie mam żadnych zajęć, więc będę miała trochę więcej czasu, po pierwsze, żeby do Was pogadać, a po drugie, żeby pokazać Wam moje jedzonko, bo z tym jest ostatnio ciężko. Ja kiedy mam mało czasu i energii, to odżywiam się fatalnie, więc całą sesję przeleciałam na kręconych frytkach i nuggetsach z Burger Kinga. To nie brzmi jakoś super dietetycznie, ale ja jestem wyznawczynią zasady, że jeden tydzień, a nawet jeden miesiąc nie wpłynie jakoś ogromnie na Twoje zdrowie, a czasami musimy robić to, co trzeba, żeby po prostu przeżyć. Mój pierwszy napój, no to jest oczywiście kawa i tego tutorialu nie muszę już chyba nikomu przedstawiać, bo dokładnie wiecie, jak to wygląda. I zabieram się za robienie śniadania. To jest moje ulubione kombo ostatnio, bo od jakiegoś czasu zaczęłam gustować w słodkich rzeczach z rana, co jest dla mnie totalną nowością. Także mamy jogurt jako bazę, do niego len mielony i wszystkie moje hot girls with tummy issues wiedzą, o co chodzi. Trochę nasion chia bez żadnego powodu, tylko i wyłącznie dlatego, że jestem fancy i ostatnio szaleję za tymi płatkami churros, więc to jest must have. No i moja dzienna porcja owoców, czyli borówki i maliny. Moje śniadanie w ogóle wygląda w dokładnie ten sam sposób chyba od miesiąca, bo ja mam tak, że jeżeli mam za duży wybór, to mi się mózg przegrzewa, szczególnie rano, a to jest taka prosta opcja, że wiecie, wstaję, dokładnie wiem, co mam sobie zrobić, to jest też bardzo proste do przygotowania, no bo wszystkie składniki już mam. I love it. I wiecie, czasami wymieniam sobie owoce, dodaję jakieś inne płatki, czekoladę, masło orzechowe, takie pierdoły, ale ogólnie baza jest ta sama i mi to bardzo pasuje. W ogóle wszyscy mówią, że powinno się jeść bez rozpraszaczy i tam wiecie, skupiać się na przeżuwaniu. To jest super, jeśli umiecie tak robić, ale ja nie umiem i mi się w ogóle dużo lepiej je z rozpraszaczami, takim jak telefon na przykład, bo ja mam tendencję do rzucania się na jedzenie i wchłaniania wszystkiego w dwie minuty. I na pewno też kojarzycie to uczucie, że gotujecie czterdzieści minut, a potem zjadacie wszystko w minutę i macie takie o, czy było warto czterdzieści minut stać w kuchni? Absolutnie nie. Ale ja lubię sobie porobić coś na telefonie, teraz akurat montuję TikToki, bo to po prostu po pierwsze spowalnia moje tempo jedzenia, co jest dużą zaletą, no a po drugie mogę sobie popracować, coś obejrzeć, nie wiem, nawet poskrolować TikToka. Mój drugi posiłek będzie super fancy, bo kupiliśmy łososia, a wiecie, jak absurdalne są w tym momencie ceny ryb. I nie śmiejcie się nawet z moich rękawiczek, nawet nie próbujcie, bo jeżeli nie próbowaliście jeszcze, to jest niebo a ziemia. Ja nienawidzę dotykać mięsa, absolutnie, i to mi mega pomaga. Jestem typową white girl, jeśli chodzi o przyprawy, używam może pięciu, ale w tym wypadku wystarczy mi tylko jedna. I do tego ugotowałam sobie brokuła ze srirachą i mam fryty z batatów. Wygląda to pięknie.
Dwie ekscytujące rzeczy na dziś. Po pierwsze, dostałam paczkę P R-ową od L'Oreala i uwielbiam takie mini zbiegi okoliczności, kiedy akurat coś mi się kończy, a następnego dnia dostaję to w prezencie, więc tak, maska do włosów skończyła mi się dwa dni temu. Boże, jaki piękny kot, jaki fluffy. Druga, nadal ekscytująca, ale też trochę stresująca rzecz jest taka, że idziemy ze Staszkiem na zajęcia z salsy i nigdy w życiu nie byłam na takich zajęciach, więc absolutnie nie mam pojęcia, w co się ubrać. W co się ubiera na zajęcia z salsy? Nie mam pojęcia. Próbowałam to wygooglować, nic mi nie wyskakuje. Wyskoczyły mi jakieś kobiety w spódnicach, ale wątpię, że powinnam założyć spódnicę. Ale z drugiej strony mam też wrażenie, że to nie jest taka typowa odzież siłowniana, typu leginsy i top. Nie wiem, I'm confused. Normalnie ubrałabym jakiś zestaw w tym stylu, bo to jest to, w czym zazwyczaj ćwiczę. Tak to się prezentuje, ale mam dzisiaj jakiś taki słaby dzień, jeżeli chodzi o pewność siebie i ogólnie czucie się dobrze w ubraniach. Mogliście zauważyć, że tak naprawdę cały dzień spędziłam w piżamie. Nie wiem, nie czuję się dzisiaj jakaś super confident, więc chciałabym się trochę bardziej zakryć, żeby może się poczuć trochę bardziej komfortowo. Zastanawiałam się nad tymi spodniami, bo one są luźne, wygodne i są całkiem cienkie, więc mam wrażenie, żebym się jakoś bardzo nie spociła. A widziałam, że często ludzie na jakieś takie zajęcia taneczne właśnie nosili szerokie spodnie i takie bardziej obcisłe góry. Myślę, że moja koszulka piżamowa wraca. Czy to jest outfit? Nie wiem, czy to jest outfit, czuję się trochę jak debil i szczerze mówiąc, przez to, że się nie czuję dobrze, jak nie czuję się komfortowo, to rozważam w ogóle zrezygnowanie z tych zajęć. Nie lubię takich dni. Czasami mi się zdarzają takie dni, że po prostu się czuję jak kupa i nieważne co zrobię, nieważne czy zrobię makijaż, w sumie nieważne jak wyglądam, po prostu... Boże, ktoś ma bardzo małego penisa za oknem i gazuje strasznie, wiecie, na tym motocyklu czy w tym aucie z wyjętym tłumikiem. I hate it here. Nie pamiętam już, co mówiłam, ale coś a propos tego, że niezależnie w sumie od tego, jak wygląda danego dnia, to po prostu trafiają mi się takie momenty, że mm-mm, nic nie zmieni mojego nastroju, po prostu czuję się okropnie. Dobra, story time, bo jestem mega wkurzona. Trzy dni temu oglądaliśmy mieszkanie. W sumie oglądaliśmy dwa, ale pierwsze było takim totalnym niewypałem i ono było tuż przy głównej ulicy, a miało stare okna, nie były wymienione od nie wiem nawet ilu lat i stojąc przy oknie czułam się dosłownie, jakbym stała na środku skrzyżowania tam, więc to była masakra, ja nie mogę mieć głośnego mieszkania niestety. Ale drugie było wręcz idealnie i ono jest pięćdziesiąt metrów stąd, jest dosłownie w bloku obok, a ja ciągle mówiłam, że idealną sytuacją dla mnie byłoby, gdybyśmy znaleźli po prostu większe mieszkanie na tym samym osiedlu, bo ja uwielbiam naszą lokalizację. Są tylko dwie zasadnicze przeszkody i pierwsza jest taka, że nasza umowa w tym mieszkaniu kończy się dopiero pod koniec czerwca, co może oznaczać, że jeżeli zdecydujemy się na tamto mieszkanie, to będziemy musieli przez jakiś czas płacić dwa czynsze, co nie jest jakąś idealną sytuacją. Drugi problem i problem, o którym mam największy ból dupy ever, to jest fakt, że pani, która chce nam wynająć mieszkanie, ma dwa mieszkania w tym samym bloku i one mają taki sam rozkład, ale po prostu tamto jest brzydsze, moim Prywatnym zdaniem. No i ma też dwie pary, które są zainteresowane tymi mieszkaniami. Pierwszą jesteśmy my i w ogóle byliśmy pierwszą parą ever, która oglądała te mieszkania, a po nas przyszli drudzy zainteresowani, para z dzieckiem. No i obie pary chcą to samo mieszkanie, tylko że my byliśmy pierwsi i od razu powiedzieliśmy, że jesteśmy zdecydowani, że możemy podpisywać umowę od zaraz, więc w ogóle uważam, że nie powinno być żadnych wątpliwości, ale tamta para ma bąbelka. A w tym mieszkaniu, które my bardzo chcemy, jest wanna, a w drugim jest tylko prysznic. Więc oni, jako że mają bąbelka, to stwierdzili, że muszą mieć wannę, po prostu muszą mieć wannę. I przez to teraz właścicielka próbuje nas namówić, że może by to drugie mieszkanie, to drugie mieszkanie ma niebieską kuchnię. Ja dostaję teraz pierdolca, bo mam zieloną kuchnię i po prostu już nie mogę w niej wytrzymać. Nie będę miała niebieskiej kuchni, nie ma takiej opcji. A ta typiara już po prostu próbuje wszystkiego i mówi, że ona może nawet przemalować tę kuchnię na biało, czy coś w tym stylu. Kurde, chcę mieszkanie, które było w ogłoszeniu, po które jakby które poszłam obejrzeć pierwotnie, a nie coś nowego, co też nie do końca mi pasuje, tylko dlatego, że jakaś inna para ma bąbelka i potrzebują niby czegoś innego. Bardziej, że jak się kąpie małe dziecko, to raczej się go nie kąpie w wannie z nalaną wodą, tylko po prostu się nalewa wodę do takiej małej dziecięcej wanienki, więc nie wiem, dlaczego oni się tak bardzo spinają o tę wannę. Dzisiaj jest czwartek, a w sobotę ta para przyjeżdża jeszcze raz, żeby zobaczyć te oba mieszkania i ewentualnie się gdzieś tam decydować, więc w sobotę dostanę odpowiedź zwrotną i te trzy dni będą na pewno ciężkie. No, stresuję się, nie podoba mi się ta sytuacja, wolałabym tego uniknąć jednak. Na razie manifestuję to nowe mieszkanie, naprawdę podoba mi się strasznie i mega liczę na to, że nam się uda je dostać, bo no to jest, to jest coś, co bym bardzo chciała, to jest też coś, co bardzo bym chciała w ogóle Wam pokazać i to jest taka przestrzeń, która dałaby mi dużo więcej możliwości do nagrywania, więc trzymajcie kciuki. Mój deser dnia wygląda w ten sposób i to potrzebuje trochę wytłumaczenia. Wczoraj otworzyła się nowa piekarnia w Łodzi i wysłali mi swoje precle, żebym, żebym sobie miała. I wysłali mi ich dwanaście. W tym momencie zostały nam już tylko trzy. E, więc tak, to jest moja przekąska slash deser slash, jeżeli chodzi o zawartość energetyczną, praktycznie kolejny posiłek. Mam tutaj kawałek precla z białą czekoladą i z kokosem, chociaż nie jestem super fanką kokosa, ale ten mi zasmakował. I precla, który jest z nadzieniem, on jest na górze z czekoladą i z orzechami, a tu są orzechy z czymś... Nie wiem, co to jest, ale jest bardzo dobry. Siadam sobie do komputera na jeszcze może maksymalnie dwie trzy godzinki montowania, ale mam moją galaretkę. Galaretka malinowa to jest coś, co daje mi życie i myślę, że teraz przynajmniej trzy razy w tygodniu wlatuje galaretka. Uwielbiam. To jest moja faza aktualnie.
Okej, dzisiaj nauczyliśmy się, że nie wszystkie aktywności muszą być przyjemne i niektóre po prostu są dla nas lekcją, czego nie robić w przyszłości. I to była dla mnie salsa, bo czułam się jak debil. Ja nienawidzę nie umieć rzeczy. Ja jestem w ogóle osobą, która najlepiej, gdyby mi wszystko wychodziło za pierwszym razem, a jak mi nie wychodzi, to się wkurzam. I Boże, jak cierpiałam na tych zajęciach. To była najgorsza godzina mojego życia. Żadne kroki mi nie wychodziły. Wiecie, salsa jest takim tańcem, kręcenie bioderkami i tak dalej. Nie czułam się jak przeciwieństwo bycia sexy, było fatalnie, ale no i już wiem, na co nie pójdę, wiem, że na pewno będę wracać tam na jogę, ale na salsę już nigdy. Więc wpierdzielam sobie moją sałateczkę yy, i tyle z update'ów życiowych. To jest chyba w ogóle już mój ostatni posiłek, czyli jednocześnie koniec tego filmu. W ogóle to klikanie, które słychać w tle, to jest Staszek grający w Fortnite'a. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że podobał Wam się ten film i mam nadzieję, że trzymacie kciuki za moje mieszkanie. Prawdopodobnie w następnym filmie już będę wiedziała co i jak, a póki co wpadajcie na Instagrama i na TikToka. Na TikToku robię taką bardziej szczegółową relację z tego wydarzenia i w ogóle z całego mojego życia, więc warto być na TikToku. Jeżeli dożyliście ze mną do tego momentu, a wiem, że mogło być ciężko, to zostawcie mi w komentarzu moją ulubioną emotkę, czyli emotkę lamy i widzimy się na YouTubie, mam nadzieję, że już niedługo. Bye!